Dzień dobry, drogie dzieciaczki, witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku nauczymy się bardzo prosty utwór. Jest to piosenka pod tytułem Malcziki. Akordy, jakie używamy w tym utworze, to są A-moll, E7, C i G duże. I tak, w pierwszej części 4 razy na zmianę gramy sobie akordzik A i E7 na całym biciu. Dwa razy na dół, dwa razy do góry i na zmianę, czyli 2, 3, 4. I później 3 razy gramy sobie akordzik C i G na zmianę, po czym przechodzimy znowu na akordzik A za czwartym razem A i E7, czyli ta druga część C, 3 i zmiana A, E7. I jak to będzie brzmiało? Płomienne zorze budzą mnie ze snu, giełdowy ranek, informacji szum. Z radiem na uszach i wartości swej w pełni świadomi, świadomi, że hej. No i utwór gramy w kółeczko tylko na tych akordach. No i to by było na tyle. Więc drogie dzieciaczki, mam nadzieję, że utwór Wam się do czegoś przydał, że się nauczyliście fajnej pioseneczki jak zawsze. I jak zawsze zachęcam Was do odwiedzenia nas na soundfarm.pl. Miłego dnia życzę.